Witam, cześć. Z tej strony Michał, Doctor. Gun. Dzisiaj jest też z nami Ola.
Kaska Pretor.
Witamy serdecznie. Dzisiaj zaprezentujemy nasz drugi dział, jakim są wiatrówki. Posiadamy w swojej sprzedaży wiatrówki długie oraz krótkie. Na przykład pokażemy tutaj wiatróweczkę, replikę Glocka 17. Jest to replika z systemem blowback. Działa to w ten sposób, że podczas strzelania mamy ruchomy zamek, jak w prawdziwej broni. Zaprezentuję w tej chwili, w jaki sposób to działa. Bardzo fajnie czuć odrzut. Posiadamy też w sprzedaży wiatrówek krótkich repliki koltów oraz rewolwerów, które są ładowane kulkami stalowymi, jak i śrutem Diabolo. Cały asortyment można u nas kupić oczywiście w sklepie stacjonarnym oraz wysyłkowo. Od kapsuł CO2 po kulki, śrut, akcesoria ochronne, okulary oraz słuchawki oczywiście. Z wiatrówek długich posiadamy wiatrówki firmy Diana, Hatsan, Umarex. Z takich najbardziej popularnych posiadamy repliki na przykład pistoletu maszynowego MP5, wiatrówki Hatsan dalekiego zasięgu do 50 metrów, oczywiście wszystko maksymalnie 17 jouli. Z takich ciekawszych pistoletów posiadamy pistolet Walther Nighthawk. Jest to pistolet z kolimatorem oraz tłumikiem oraz replikę Smith & Wessona w pełni stalową, model 586, 6 cali lufa na śrut Diabolo, oczywiście zasilana kapsułą CO2. Wszystkie te wiatrówki są dostępne u nas w sklepie. Zapraszamy do zakupu. Widzę, koleżanka Ola już sobie upodobała jeden model. Jest to MP5, tak, model flagowy u nas.
MP5.
Bardzo dość popularna, fajnie sprzedająca się broń. Pozdrawiam, Doctor Gun.
Kaska Pretor.